Nie z cukrzycą taką.
Słucham?
Nie z taką cukrzycą insulinozależną, wiesz?
Aha.
Ale moim zdaniem to też jest trochę manipulacja, bo on wiedział, że ma cukrzycę i on wiedział, jakie są ten. Więc jak pierwsze co po porażce idzie, leży i jeszcze na początek filmu wstaje, no nie powinienem walczyć z taką cukrzycą, no nie powinieneś. No nie wiem, takie kurwa jest to takie o, nie?
Wiesz co, bo przed wyjściem mu tak wyjebał cukier.
Mi od adrenaliny miałem dobry cukier, a jak wychodziłem, to już widziałem, że leci.
To jest normalne.
Kurwa mać.
Zaraz się będzie działo.
A nie!
Jak się pan czuje po sparingach?
Dobrze, dobrze, powiem ci, że dobrze. Szczęśliwy.
Cieszę się.
Ja również. Dziękuję bardzo. A kurwa, jednak nie mogę tą nóżką aż tak. Bo chciałem, wiesz, do skoku, nie? Ale widzę, że tą nogę czuję, jak robię doskok.
Rozgrzej się najpierw. Raz, dwa. Raz, dwa. I długi prawy. Ręce wąsko, długi prawy. Lewa ręka wysoko.
Siema, siema.
No i jeszcze
Ale wejście, co? Jak się ktoś wypierdoli, nie?
Nie no kurwa, ja się zesrałem po drodze.
A idź, człowieku, ale zejście tutaj musicie mega uważać, bo to jest one way ticket.
Człowieku, jak ja
No to by rozjebało, nie? Pay per view. Jakby Wersow się biła na przykład z Lexi, albo...
No.
Nie, ona nie ma z nikim.
Jezu, Wersow Lexi, ale to by była
Wersow nie waży tak od... Nie wiem, Wersow jest malutka. Lexi jest chyba delikatnie niższa ode mnie. A Wersow to ja bym powiedział, że ona ma 1,60 m. Ale nie wiem, może ma metr kurwa 65 i ktoś się obrazi zaraz. Nie wiem, jak tak optycznie, no tak optycznie to ona ma 35 kilo, nie?
Walka. No to według mnie dwie najmocniejsze influencerki w Polsce.
No tak. Nie, mi się wydaje, że coś się odpierdoli. Ja tak mam przeczucie, że dzisiaj coś wisi w powietrzu złego.
Ale wiesz, że ja też tak mam?
Ale mi nie chodzi nawet o walki.
Oby to nie była moja przegrana.
Nie, mi właśnie nie chodzi o walki, tylko że na przykład tutaj się coś, właśnie coś spadnie.
Że coś się odjebie albo ze streamem, albo tu, albo kurwa to się spierdoli na dół.
Tak, pasuje, no, idealnie. Dzięki. Właśnie najgorszy uważam jest stres. Że to jest największy problem tutaj tych wszystkich zawodników. Że ktoś się za bardzo zestresuje i psychika, bo ciało to tam sobie poradzi.
No ciało sobie poradzi, oczywiście, że tak.
Dawaj na ring! Dawaj na ring! Zaraz cię zniszczę! Zaraz cię zniszczę!
Co to masz za tribale, wariacie?
Byś miał pierwsze wrażenie, że ci daję spoconą rękę.
Absolutnie, stary. Powodzonka. Tu widzę już odrapanie?
To są z co?
Już grzałeś się chyba, bo tu widzę
Nie, wiesz co, nosiłem takie wisiorki, chyba za ciężkie mi przetarły trochę, weszło.
Powodzonka, powodzonka.
A ty widzę wkurwiony ostro po ostatnim, że zakazali. Wkurwiony, na czole aż se wytatuowałeś. I dobrze. Nie ma co się kurwa poddawać presji.
Powodzenia.
Ani nie ma co iść z nurtem rzeki. Wiesz co, mordo? Nie, bo ja nie współpracuję z Betclickiem, ja współpracuję z Fortuną.
Zaczepił mnie chłopak, Tibijczyk Punio i dał mi SDK, żebym wygrał walkę. To jest bardzo silna runa tibijska.
Okay.
To mi da kurwa moc.
Gdybym był obok Wardęgi, to bym zajebał. Gdybym był obok Sylwka, to bym go...
Ej, a ty nie powinieneś być na próbach, kurwa?
No przyjechałem specjalnie, no, jest wieczór.
Miałeś film kręcić.
Kręci, ale nie dziś.
Nie lubię Sylwka! Wataha oby przegrał, oby przejebał. Dany! Żartowałem, oczywiście żartowałem!
Przegrałem i co wtedy?
Nic się nie stanie.
Okej.
Mocne walki do tej pory, nie? Shelly, najmocniejszy knockout w ogóle w historii, jaki widziałem na pewno Fame'u, a dawno nie widziałem takiego mocnego odpięcia, nie?
Dobrze, dobrze.
To była dobra walka, szkoda, że Smoła się ten.
Ej, kurwa. Coś z nogą, coś z nogą.
Quiero rayos de sol tumbados en la arena y ver cómo se pone tu piel dorada y morena. Quiero rayos de sol tumbados en la arena y ver cómo se pone tu piel dorada y morena.
MG. Pieniążki, gratulacje dla Sandry Zaprawko. Pozdrawiam. 50 zł.
Dzięki, byku. A to Sandrze powinieneś wysłać, ale chuj, przekażę.
Kurwa, coś mu jebnęło w nogę.
Teraz ty rozpierdalasz tego pana jednego.
Którego?
Tego karier, nie wiem z kim. No,
Ale ty płaczesz, bo co, bo Smolasty czy co?
Tak. Więc musisz go
A to jest jego dziewczyna Smolastego, czy co?
Dobrze.
No Norberta też, on już
I dlatego płaczesz.
Nie!
Jak tam, Sylwek?
No myślę, kurwa, że było dobrze, przekazałeś mi moc od razu po nokaucie.
Mordo Wataha, kurwa, pożera, tak?
No ja tak
No i mam nadzieję, że pożresz go. Ma być drugi najlepszy
To się Szeliga zdziwił. Pewnie.
Kurwa, mordo.
Nie, ale to, co robi Filip Zabielski, szok. On trenował. Nikt mi nie powie, że on nie trenował.
Może nie na maksa.
Nie.
Dobrze jest, wygrałem. Ja się czuję, jakbym wygrał.
Stary, tak szacun, chuj.
Kurwa, ja nic nie trenowałem.
Oby kurwa nie było nic.
Czy Smolasty nie jest oliwką Brazil? Ja nie wiem.
No ale zajebiste.
Zawsze jest troszeczkę mniejszy, więc ja mogę jeszcze coś sobie dołożyć.
To dobrze. Masz, zrobiona jest.
I skup się już, Sylwek, tutaj, nie?
Tak.
Już kurwa bez szukania, gadania, rozmiarów, wszystkiego już pierdolę.
Albo do dołu, albo do boku. Nie umiem. Nie patrzyłem.
No ale nie, no dobrze kurwa wyglądasz, w chuj lepiej niż poprzednio. W chuj lepiej wyglądasz niż poprzednio, nie?
Nie dali mi pucharu. Wyzywam na Fame MMA Wojtka i Boxdela. Wataha pożera! Wataha pożera!
Tak szczerze, to jest cringe w chuj, nie? Nie wiem, mnie to cringe'uje, jak widzę komentarz i to nieważne, czy to był 2015 rok i ktoś pisał kurwa JP Armia, dla mnie to też było przypałowe, czy pisali o hajsownicy, czy teraz piszą Wataha, takie to jest, nie wiem, fajnie, że się identyfikują, wszystko git, ale nie wiem, kurwa, cringe to jest, jak ktoś tak się wydziera.
No, powiem ci trochę, cukierek mi idzie do góry.
Ty też robisz cringe? No pewnie masz rację, no. Różne rzeczy cię cringe'ują, nie?
Kacperek przesyła 10 zł. Siema wujek, będzie ligusia korki.
No będzie.
Ale się nie będę tym przejmował.
Pierdol to, już jest po wszystkim. Teraz to już luz, tylko bądź kurwa uśmiech, luz.
Szkoda, że zmierzyłem, żałuję.
Nie bać to, to już kurwa to nic nie da mu.
Znaczy, mnie tylko zastanawia jedna rzecz, nie? Bo Wardęga ogólnie taki jest, no wiesz, że trzyma psychę, że jest taki zrównoważony, że ten, a bo na przykład po innych zawodnikach, jak tak mijasz, bo ja tam kurwa też się gdzieś tam obracałem, nie? To wszyscy mniej bądź bardziej mówili, no kurwa wiesz, trochę jestem zestresowany, kurwa dużo ludzi, a on tak na luzaku, na luzaku, na luzaku i potem jest odwrotnie, bo jak wchodzi do klatki, to z tego co mówię jest w kurwę zestresowany, a tamci już jakoś, nie wiem, może się lepiej stresować przed walką, nie? No ale wiesz, cukrzyca może, ja nie mam cukrzycy, nie? Ja też się nie obracam wśród osób, które mają cukrzycę, ale no to chyba wiesz, że masz cukrzycę, nie? To jest raczej twój wybór, że gdzieś idziesz. Wiesz, o co chodzi, nie? To, że po kimś nie widać, to nie znaczy, że mu bania nie świruje? No nie, no ale jak mu zadałem pytanie, nie, no spoko, jestem spokojny, wszystko git, nie? Wiesz, że jakby się tak nie uzewnętrznia, o.
Znaczy ja wiem, że czytaliście Insta Story i teraz kurwa każdy jest lekarzem, nie? To jest tak jak jest COVID, to kurwa każdy jest biochemikiem, zna się na szczepionkach i na radzeniu sobie z pandemią. Każdy ma swój pomysł. Teraz też ktoś, wiesz, przeczytałeś dwa artykuły i znasz się kurwa na cukrzycy. No nie wiem. Wydaje mi się, że nie byłoby tematu cukru, jakby wygrał. No, tu była dobra bitka. Ja się trochę spóźniłem na pierwszą rundę.
Dobre! Nie! Ręce! Patrzcie na niego! Patrzcie! Sylwek! Bij się do końca! Nie odpuszczaj! Dawaj! Dawaj! Do końca! Do końca! Do końca! Dawaj, dobrze! Nie pochylaj głowy! I do końca, nie odwracaj się! Dawaj, walczysz! Czekaj na lewy! Dobrze! Dawaj! Wjeżdżaj! Presja! Dobrze! Dobrze, jest!
Tak szczerze, to na tarczach Sylwester źle ciosów nie wyprowadzał. Nawet powiedziałbym, że był stosunkowo szybki jak na tych wszystkich ludzi, którzy ten... A to też jest ciekawe, nie? Bo na tarczach, jak ktoś tak potrenuje z pół roku, to on uderzy te dwa lewe, prawy, kurwa, zrobi tutaj zejście, wszystko jest w porządku, a potem to właśnie tak wygląda, że pa, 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 pa. Lecą weselniaki. No pewnie tak jest, no wszyscy to mówią, że wchodzisz do oktagonu, kurwa, i nic nie pamiętasz, nie? Niektórzy gardy nie trzymają, jak Artur Szpilka, niektórzy napierdalają cepami, nie? No.
Dobre! Dobre! Do końca! Dobrze, do końca! Jeszcze na maksa! Sylwek, patrz! Patrz!
Pamiętam, że sędzia bardzo często przerywał. Czy klinczu nie było w tej walce, czy co?
Koniec pierwszej rundy. Potwornie rozbity, z pewnie bolącym także mocno kolanem Sylwek Wardęga, ale on się tu nie podda. On będzie walczył.
Na górę. Lewa dół, prawa góra, pod lewy, to co robiliśmy. Kolano jest okej? Dasz radę, kurwa. Do końca masz dać radę, kurwa, będziesz kurwa żałował, jak tego nie zrobisz. Jest zajebiście, przełamiesz go.
Trener też nabija tarczami na twoje ciosy? No tak, ale właśnie mnie to zastanawia, nie? Po co się to robi, żeby... Nie wiem, żeby ręce ci wzmacniać, czy co? Żebyś nie bił w słaby punkt? Też chyba lepiej jak nawet trener też ci... Nie wiem, ktoś musiałby się wypowiedzieć. Wygląda dynamiczniej? Aha, to o to mówicie. Ale on za każdym razem to robi. Nawet jak jesteś na tarczach na treningu. Żeby łapy trenerowi nie odskakiwały. No też mi się tak wydaje, nie? Ponoć w kurwę stawy dostają i ręce od tego, jak kogoś tarczujesz i z dużą siłą w to bije. Żeby symulować opór, żeby ręka się przyzwyczaiła. Okej. Żeby dać opór tej ręce, uderz sobie mocno w powietrze, to łatwiej, żeby ci mięśnie głębokie nie utrzymały stabilizacji ręki. Okej. Opinie ekspertów delikatnie podzielone, więc coś musi w tym być. Jak nie ma w 100% podzielności opinii, że każdy mówi inaczej, to coś musi być.
Dawaj, dobrze! Ciągnij, ciągnij to, dobrze! Dobrze! Od dołu znowu, brzuch! Brzuch, Sylwek, brzuch jego!
Czemu sędzia tu przerywał?
Brzuch jego!
Nie, czemu jak oni byli w... Bo ja zauważyłem właśnie, że Jarosz zawsze ich rozdzielał, jak byli z siebie bardzo blisko, nie? Co tam, to była walka bez klinczu, czy o chuj tu chodzi? Walka bez klinczu ze względu na małe rękawice. Bo Sylwester miał za nisko głowę. No ale to co, to za każdym razem jak chcesz wyjść z opresji, dajesz nisko głowę i co? Może nie wolno się opierać czegoś tak. To była bokserska walka. No ale w boksie normalnie jest klincz i biją się w małym dystansie, nie?
Klincz nie wolno bić. A kiedy jest klincz? Właśnie, jaka jest definicja? Bo zazwyczaj jak są profesjonalne walki, to oni się obejmują, nie? To oni się obejmują i wtedy sędzia ich rozdziela. A tutaj jak już po prostu byli blisko siebie. Zależy dużo od sędziego? Taki mieli zapis w umowie. Komentatorzy często zwracali uwagę, że ciosy w tył głowy i że za nisko głowa. Gdy ktoś trzyma na tobie ręce. Okej.
Znowu brzuch! Brzuch, Sylwek, brzuch jego!
Okej, bo tutaj owszem, założył mu rękę na tym, na...
Gang Albanii przesyła 10 złotych. Cześć Nitro, mam prośbę, pośpiewaj piosenkę, a ja mam radochę i powyzywaj ludzi please, bo się stękniłem.
To naucz się pisać. Mogę się nauczyć pisać w tym czasie. Po walce Kasjo Parker już uważają na takie walki. Okej. Ja z tego co rozmawiałem, to jak ja rozmawiałem ze swoim trenerem, to on mi mówi, że on w sumie nie rozumie, czemu jak się biją z Wardęgą.
Elfik przesyła 10 złotych. Zobacz odcinek Krzycha po tym.
Spoko. Że on nie rozumie, dlaczego jak się biją z Wardęgą, to go biją po głowie, którą, a jest kurwa w kurwę odporny na ciosy, zamiast mu ciało obijać. Zamiast bić go tutaj kurwa po ciele, nie? I coś w tym może być, bo chłop kurwa niezliczoną ilość ciosów czy dostał w poprzedniej walce, czy teraz i wiesz, no typ ma betonowy łeb, nie? Kurwa jest twardy jak chuj. O. Twarz też mu spuchła przez cukier podobno? No i rany też miał przez cukier. To jest właśnie to, że Jarosz nie jest sędzią bokserskim. O. I tak było lepiej, bo były małe rękawice. W tych dużych by sobie nic nie zrobili. Więc no.
Mocno jest, naprawdę mocno, słuchajcie. Jedna z najbardziej krwawych walk.
No ileż tu było charakteru, ileż woli walki, ile ambicji oni zostawili tutaj w tej klatce. Nie mówimy o umiejętnościach, bo wiadomo, że moglibyśmy się przyczepić niemalże do wszystkiego, ale nie o to tutaj chodzi. Tutaj chodzi o serducho, które pomimo braku doświadczenia wnoszą do klatki chęć do pomimo swoich słabości.
Kurwa, zero gardy tu jest faktycznie. Tylko łatwo się to mówi. Łatwo się to mówi, kurwa, że zero gardy. A wejdź tam do klatki, kurwa, i weź to trzymaj, nie?
Przez niezdolność do walki i kontuzję kolana Zwycięża Daniel
Kurwa, pieprznęło mi w pierwszej.
Tak, widać było.
W pierwszej tej rundzie 3 razy.
Nie przejmuj się tym, już jest po walce.
Nie, pogadamy zaraz na spokojnie. Chyba czas kończyć. Tak naprawdę nie. Słowo się rzekło. Mówiłem, że
Ale rozkurwiony jest, no.
porażce.
W kurwę napuchnięty.
Jak się czujesz?
Przykro mi, nie?
Ale ma pizdę pod okiem.
Chłopie, zrobiliście najlepsze show na całej gali.
Przyjmij taką ilość ciosów w ogóle, co wy tam żeście rzucali.
Jaki?
316.
No właśnie, właśnie to mnie kurwa zmiotło. Właśnie jak mam wysoki cukier, to kondycja mi bardzo szybko pada. Nie wiem, co się stało, to adrenaliny mi poszło w górę. To nie jest dla mnie sport.
Nie powinieneś. To nie jest moment, żeby komuś robić rachunek sumienia.
Mhm.
Jako lekarz ci mówię, że...
Czy z cukrzycą nie powinien walczyć?
Nie z cukrzycą taką.
Słucham?
Nie z taką cukrzycą insulinozależną, wiesz?
Aha.
No nie wiem, ja nie lubię takich, kurwa, wiecie, smutna muzyka i sugestie. No, i kurwa, nie każdy się musi potrafić bić. Zresztą pewnie wyjdę i będę się gorzej bił. Ale nie będę mówił, że cukrzyca. Szkoda go trochę? O, <laughs> ale kurwa, to nie jest tak, że go... Inaczej, mi z założenia nie jest nikogo szkoda, jeśli mu się duża krzywda nie wydarzyła. Wiesz, na przykład mi trochę było szkoda Daniela Magicala, który złamał nogę. Jest mi szkoda Smolastemu, któremu pierdolnęła noga. A tutaj po prostu, no wiesz, wchodzisz, bo chcesz tam wejść. To nie jest tak, że cię pobili na stacji benzynowej. To nie jest tak, że ktoś przyszedł i cię rozjechał, kurwa, samochodem. No po prostu, wiesz, biłeś się, byłeś gorszy, nie wiem, nie masz predyspozycji genetycznych, mentalnych, czegokolwiek. I w kurwę jest takich osób, nie? No. Tylko pobili na stacji benzynowej, zamknij łeb. O. No. Nie no, bo jak przegrasz, to ja się popłaczę. Lidia, kurwa. To jest tylko ten... Ja na ten film patrzę tak, no idziesz tam, wydarzy się, co się ma wydarzyć, głowa cię poboli 2 dni, byle sobie nic nie złamać i tyle, nie? I dlatego po części uważam, że Że to jest takie dziwne spieniężenie popularności takim najbardziej prymitywnym sposobem, jaki jest, czyli po prostu bicie się. Wiecie, przemoc, agresja, krew, uderzenia, to jest najbardziej prymitywne, co jest. I to po prostu ludzi jara, nie? Więc tak ludzie teraz spieniężają swoją popularność. I tyle, nie? Tu nie ma, kurwa, żadnych wojowników w tej federacji. Znaczy wiadomo, no nie wiem, przyjdzie jakiś Parke czy Borys, wiecie, jest kilka jakichś takich osób, które ogólnie ze sportu się wywodzi. I właśnie tacy ludzie, którzy od 20 lat trenują, od 20 lat trzymają dietę, od 20 lat walczą o przetrwanie właśnie w tej klatce, no to się taki szacunek należy. A ci wszyscy influencerzy, to nieważne, czy ja, czy Wardęga, kurwa, czy Marcin Dubiel, pójdą, coś tam poboksują, ludzie się ucieszą, bo ludzie lubią oglądać takie rzeczy, jak ktoś na cipę dostaje. Jeszcze wiesz, znasz typa z internetu, dostał na dziurę, to jest delikatny uśmiech. No. No ludzie chcą chleba i igrzysk, dokładnie, no. Czyli się sprzedałeś? A to nie jest, że się kurwa sprzedałeś, że się nie sprzedałeś. Ja bym chciał po prostu, ja chciałem po prostu wystąpić kiedyś przed tyloma ludźmi i tyle. I sobie jakoś to potem powspominać po jakimś czasie. A się sprzedałeś. No kurwa, no. Co zrobię z hajsem za galę? Nie wiem, ale coś zrobię ciekawego. Ja mam ogólnie taki pomysł, żeby nie dać się trafić w tej walce. Wiecie, że jest gong, idziesz zbić rękawicą, to ja specjalnie już podejdę w pozycji bokserskiej, zbiję lewą ręką i mu wypierdolę prawego cepa. I mam nadzieję, że zostanie typ znokautowany. Nie wiem, jak ludzie to odbiorą, ale dla mnie będę swoim idolem, jeśli to się uda i typ na starcie dostanie bombę nokautującą, wiecie, bo on idzie z rączką przybić ten i od razu pum! I od razu dostaje, kurwa, takiego podwiniętego, bo ja wiem, że będzie spina, jakby tak ktoś przegrał walkę, wiem, żeby się spiął po walce, że niehonorowe, że to, że tamto, ale mi się wydaje, że z perspektywy czasu przyjdzie i mnie przeprosi tylko dlatego, że po prostu krótko się musiał bić, nie? Właśnie, jak Floyd, tylko Floyda przepraszali za faul, jak znokautował chłopa. To nie ta waga, żeby taki nokaut poleciał? No to chyba nie wiesz, ile ja mam siły w mojej prawej ręce. Człowieku, ja miałem 625 na bokserze, a ty mi coś pierdolisz. Oczywiście, że nie ma obowiązku zbijać piątki. No.
Ja miałem 980, a mam 68 kg, chłopie. No, bo oczywiście bokser bokserowi jest różny, one są tak samo skalibrowane. No ale ty po prostu jesteś silniejszy. To nie jest tak, że po prostu byłeś na jakimś bokserze, gdzie chcieli, żebyś sobie podbił ego, kurwa. I uderzając lekko w to, kurwa, 9 pak tam pakujesz. Więc no.
Co, bo przed wyjściem mu tak wyjebało cukier.
Mi od adrenaliny miałem dobry cukier, a jak wychodziłem, to już widziałem, że leci.
To jest normalne.
Kurwa mać.
To jest normalne.
Ale co, to teraz jak przegrał z Danem, który trenuje 2 tygodnie, to mu cukier, kurwa, wyjebało w kosmos. Jak bił się z Błońskim, to cukier był w porządku.
Miałem kumpla też lekarza, który się odpinał, nie? Odpinał się i szedł na boks.
No.
Nie? I wracał po 500, wywracał się pod domem.
Miałem, kurczę, normalnie teraz na lodówce 130, wychodzę, patrzę, kurwa, już 215 i zapierdala w górę. Mówię, kurwa, no co się dzieje?
Wiesz, to nawet jak wysiłek masz, to musisz mieć wysiłek umiarkowany, który ci nie będzie manipulował tego wszystkiego. Rozumiesz, o co chodzi? Możesz sobie pozwolić na przykład na coś więcej, ale to jest ponad ludzkie normy. Rozumiesz, to jest wysiłek, to jest przeciążenie, to nie jest wysiłek fizyczny. Ja rozumiem show i wszystko, nie?
A ty się tak poświęcasz.
Ale przepiękne widowisko. Przemyśl sobie, wiesz?
Próbach do celu.
Przemyśl sobie wszystko, bo to nie masz nic do udowodnienia nikomukolwiek.
Aha. Aha. Przykre to jest, kurwa.
Bo zdrowie jest najważniejsze.
No a ty, Monika, co myślisz?
No, lekarz miał rację, no, Sylwek. Nie jesteś niezniszczalny, masz chorobę, musisz ją kontrolować.
Kurwa, jak nie pierdolę. No ale co myślisz ogólnie, nie? Zawiodłem.
No, co ty? Z chorą nogą i z cukrzycą, która ci niszczy organizm i mięśnie.
Gdzie kurwa byli bogowie? Gdzie byli bogowie?
Gdzie byli bogowie? No nic, tak jak mówię, sport nie definiuje człowieka, no i tyle, no. Nie jest złym typem raczej, ja też go nie znam, nie jest moim przyjacielem, żebym mógł go ocenić. Nie wydaje mi się złym człowiekiem. Ale no tyle, no. No chujowo się bije, no kurwa. Czy przez kolano, czy przez cukrzycę, no bije się chujowo, no. Teraz ja pójdę, ja się będę bił, może się też będę bił chujowo, no i tyle, no i wyjdę i powiem, że się biłem chujowo, no. No czajcie, o co chodzi, no kurwa, no nie ma wstydu, że ktoś jest kurwa gorszy w jakimś sporcie, no. Najprawdopodobniej jakby kurwa potem rozwiązywali, nie wiem, kartkówkę z matmy, to może by się okazało, że kurwa w matmie jest na przykład lepszy, no. Różni są ludzie, do różnych rzeczy mają predyspozycje, no. Nie trzeba się chujowo tłumaczyć z tego, że nie jesteś w czymś najlepszy. Tak mi się wydaje po prostu.